Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kanale YouTube Świadome Inwestowanie, czyli w miejscu, gdzie rozmawiamy o światowych gospodarkach, rynku akcji czy też kryptowalut. Ogólnie rozmawiamy o rynku finansowym. Dzisiaj porozmawiamy sobie o złocie, nie może być innego tematu, ekstra odcinek, inwestycje w złoto, jak zabezpieczyć swoje finanse, czyli hedge złoto na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Pokażę i powiem Wam, dlaczego warto inwestować w złoto w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wszystko, co musicie o tym wiedzieć, gdzie można kupić złoto inwestycyjne i najlepiej w jakiej formie. Będzie o tym, jak Polacy inwestowali w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i oczywiście o prognozach i jak przewiduje się na nowy rekord inwestycyjny w złoto, jeśli chodzi o Polskę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Oczywiście będzie szczegółowa analiza dotycząca złota, pokażę Wam wyceny, jak złoto rosło na, w przeciągu czasu i oczywiście zestawimy złoto versus S and P pięćset versus dolara i pokażę Wam, jak wyglądają największe kraje pod względem zasobności złota. To i znacznie więcej tylko i wyłącznie w tym odcinku. Jeśli jesteście gotowi, łapa w górę i lecimy już z pierwszym tematem. I pora na pierwszy temat. Tematem głównym tego odcinka, jak już mówiłem, to będzie złoto. Złoto, czyli jako zabezpieczenie waszych finansów. Oczywiście, jeśli ciebie ta tematyka interesuje i odcinek wniesie realną wartość w wasze życie, nie zapomnijcie proszę o formie podziękowania, dajcie łapę w górę, kliknijcie subskrypcję, dzięki czemu przyczynicie się do rozwoju tego kanału i oczywiście będziecie na bieżąco z aktualnościami, które dla was dodaję. Ja już startuję z tematem, o którym pisałem tutaj na Facebooku, choćby ten artykuł, popyt na złoto w dwa tysiące dwudziestym drugim roku blisko rekordowych szczytów wszechczasów. Banki centralne na bezprecedensowych zakupach. Tu możecie zobaczyć, że banki centralne w mijającym roku kupiły tysiąc sto trzydzieści pięć ton złota. To najwyższy rezultat od przynajmniej pięćdziesięciu pięciu lat, zaś inwestorzy indywidualni kupili cztery tysiące siedemset czterdzieści jeden ton złota, co daje jeden z najlepszych rezultatów od dwa tysiące jedenastego roku. I tu możecie zobaczyć również samo zainteresowanie złotem nie powinno dziwić, coraz większa świadomość ludzi i ucieczka przed kontrolą banków. I oczywiście tutaj powinna przyczynić się do tego, że w najbliższym czasie jeszcze bardziej ludzie, ludzie zaczną uciekać przed systemem, co może skutkować podwyższonym popytem na złoto czy też cyfrowe waluty typu Bitcoin. I to jest moje zdanie, które wyraziłem na Facebooku, artykuł sześć dni temu, który dodawałem, i pozwólcie, że odniosę się właśnie do tego artykułu. Ja uważam, że to pokazuje tylko w tym momencie, że kiedyś jeszcze Stany Zjednoczone miały parytet do złota jeden dolar tutaj dolar do złota i z tego parytetu tutaj Nixon zrezygnował, prezydent Stanów Zjednoczonych, widząc, że ma tylko i wyłącznie dwie możliwości: albo przyznajemy się do tego, że nie trzymaliśmy parytetu ze złotem i bankru-, bankrutujemy jako jedna z największych gospodarek, czy największa gospodarka na świecie, albo po prostu zrywamy schemat i szukamy alternatywy nowej. Jak wiecie, Stany Zjednoczone wybrały tą drugą drogę i znalazły po prostu w tym momencie swoje powiązanie z ropą, gdzie wszyscy tutaj, chcąc nabyć ropę, w pierwszej kolejności muszą wymienić tutaj na dolary, żeby móc kupić ropę, także przez to też dolar stał się walutą rezerwową i jest po prostu postrzegany jako jedno z najbezpieczniejszych aktyw. Czy jest tak bezpieczny, nie mi tutaj oceniać. Sytuacja wygląda w tym momencie tak, że jeśli chodzi o inwestowanie, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mieliśmy, jak widzicie, mocne odczyty, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku eksperci mówią, że wcale może być nie więcej. Jak wiecie, bardzo mocna kontrola bankowa, czyli system monetarny, bo jak możecie wiedzieć, złoto nie jest częścią systemu monetarnego, ale nadal ogrywa bardzo istotną rolę w świecie finansów. Obecnie nie stanowi oparcia dla żadnej waluty, choć niewykluczone, że w przyszłości któraś zostanie z nim powiązana. Jak wiecie, również frank szwajcarski też był powiązany, chyba najpóźniej yy, waluta, która odeszła od standardu ze złotem. I jak wiecie, to były złote czasy, ponieważ nie pozwalały zadłużać się, dodrukowywać i po prostu trzymały inflację w ryzach, ponieważ politycy byli sprawdzani, czy po prostu kruszec jest yy, wymienialny na poszczególną walutę. Także jak wiecie, to spowodowało, że nie można było dodrukowywać na taką skalę, jak mamy do czynienia w tym momencie i być może po zrujnowaniu całego systemu monetarnego przejdziemy w C B D C, jeśli nie w C B D C, no to po prostu do, tutaj do złota, parytetu ze złotem, jak to było kiedyś, żeby pokazać ludziom, że ten system działa i po prostu większość ludzi no łyknie po prostu tą bajeczkę, że sam system się zniszczył, ponieważ tutaj coraz wyższa inflacja powoduje coraz większy koszt pieniądza i masa, masa bzdur, którymi oczywiście będziemy karmieni, żeby wprowadzać C B D C. C B D C, jak wiecie, nic innego jak kajdanki dla wszystkich ludzi, ponieważ gotówka, gotówka zostanie zlikwidowana z obiegu, także każda transakcja będzie widoczna przez banki, banki będą współpracowały z rządami i na polecenie rządzących mogą choćby, jeśli pójdziecie na protest, jak to już miało miejsce w Kanadzie, nie opowiadam historii, których jeszcze nie widziała, nie widzieliśmy na oczy, po prostu zablokować wam konta, jeśli będziecie niepokorni. Także inwigilacyjna metoda oczywiście dla rządzących C B D C, a złoto po przeciwnej stronie to daje wam możliwości chronienia się przez, przed tym, ponieważ jeśli kupujecie złoto, no to jesteście fizycznym nabywcą waszych pieniędzy i dzięki temu też możecie wasze pieniądze przechować w czasie. Jak tutaj widzicie, do dziś wydobyto łącznie zaledwie niespełna dwieście ton złota, a jego pozostałe pod ziemią zasoby szacuje się na około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu tysięcy ton, jeśli utrzyma się dotychczasowe średnie tempo wydobycia i w międzyczasie nie zostanie odkryte nowe duże złoża, to za dwadzieścia trzydzieści lat wyczerpie się całe wydobycie złota. Także jak widzicie, złoto jako fundament systemu walutowego może odgrywać jeszcze bardziej znaczącą rolę w przyszłości, także nie każdy z Was się zastanowi. Ja już w tym momencie przechodzę do tego, w jaki sposób i gdzie można zakupić złote monety, czy też sztabki złota. Przechodzimy do ogólnego podsumowania tutaj rynku złota. I zanim przejdziemy tutaj jeszcze do momentu, gdzie można kupić złoto, krótki artykuł, dosłownie refleksja związana z dolarem. Siła dolara gaśnie, złoto odzyskuje blask. Czy to będzie rok królewskiego metalu? Także kto zainwestował w złoto rok temu i trzymał je w portfelu cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok, wyszedł mniej więcej na zero, ponieważ jak wiecie, to większość inwestorów była wręcz szokowana, że cena złota w porównaniu do tak wysokiej, drastycznej inflacji, jak choćby w Polsce niecałe dwadzieścia procent, bardzo mocna inflacja, no po prostu nie wystrzeliło, nie zaczęło nam mocno rosnąć. Jak mówiłem wcześniej, po prostu złoto rządzący papierowe tłamszą, więc ta cena kursowa jest dobijana tak, żeby nie wyskoczyła poza ramy i po prostu, żeby banki centralne mogły obłowić się, kupić jeszcze więcej złota do swoich zapasów, ponieważ jak wiecie, rezerwy złota banki posiadają coraz większe i stopniowo je zwiększają. Przechodzę w takim razie do tematu, gdzie kupić złoto inwestycyjne. Może większość z Was się nad tym zastanawia. Już przechodzimy do rankingu, gdzie złoto inwestycyjne możesz kupić. Oczywiście możecie kupić w sklepie zarówno stacjonarnym, w sklepach internetowym ze złotem, w mennicy, ale jak wiecie, w mennicy możecie mieć najdrożej. Tutaj, jak wiecie, nie chciałbym nie chciałbym reklamować tutaj różnych instytucji tutaj poszczególnych, ponieważ z żadnymi nie współpracuję. Jedyną instytucję, którą słyszałem, to jest siedemdziesiąty dziewiąty element i tutaj tego twórcę, który często się wypowiada w internecie. Słyszałem różne artykuły, jednak nie kupowałem, także nie będę wam w tym momencie nie będę wam po prostu polecał czegoś, czego ja też ze swojej strony nie wykonywałem. Przekażę tylko poszczególnie, na co uwa- musicie uważać, kupując złoto i srebro online, jak ustrzec się od podróbek. Na samym początku e, wysoka popularność złota, srebra. Musicie pamiętać, że to też może przyciągać oszustów, którzy będą chcieli sprze- sprzedawać wam podrobione, falsyfikowane monety. Oczywiście metod sprawdzania jest masa, masa, bardzo dużo w sieci możecie znaleźć. Jedną z najprostszych po prostu weryfikowania to jest zmierzyć monetę, zobaczyć, ile waży. No i to często też może, jak weźmiecie monetę w rękę, też będziecie mogli zweryfikować. Są również różne miarki tutaj telefoniczne, z tego tytułu akurat nie korzystałem, ale często mówi się, że to są możliwości, w ten sposób możecie weryfikować. Możecie poprosić również o certyfikat z hologramem, jeśli chodzi o złoto, które kupujecie, czy też dowód zakupu, jeśli chodzi o sprzedającego, jeśli kupujecie po prostu z drugiej ręki, także możecie w ten sposób po prostu ustrzec się od kupienia fałszywego złota.
Gdzie przechowywać złoto? No to przede wszystkim w zależności od tego, jak dużo ilości złota chcecie przechowywać. Jeśli to są małe ilości złota, możecie kupić safe do trzymania złota, niewielki safe, który nie będzie rzucał się w oczy. Oczywiście nie mówić znajomym, nie chwalić się tym, że kupujecie duże ilości złota i pokazywać. To jest raczej informacja tylko i wyłącznie dla was i dla najbliższych. Nie powinniście się po prostu dzielić z tym. W myśl zasady pieniądze lubią ciszę. Jeśli macie tego złota więcej, bo już poszerzyła się wasza kolekcja, możecie zastanowić się nad skrytką w banku, czy też skrytki w banku, czy też skrytki depozytowe. To są alternatywne rzeczy, gdzie możecie po prostu też niewielkim kosztem po prostu przechowywać większe ilości, mając na uwadze bezpieczeństwo tego, że to złoto będzie na was czekało. I oczywiście jak zmieniały się ceny złota i srebra na przestrzeni ostatnich stu lat i tutaj możecie zobaczyć, że na początku dwudziestego wieku uncja złota kosztowała dwadzieścia dolarów, a zatem sztabkę zawierającą sto uncji czystego złota można było nabyć za około dwa tysiące dolarów. Dolarów. Gwałtowny wzrost cen przyniosła druga wojna, kiedy to uncja podskoczyła do trzydziestu pięciu dolarów, zobaczcie, z dwudziestu i w, dwa tysiące, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym oraz czterdzieści dolarów po wojnie mogliście kupić w tym momencie. Jednak prawdziwy boom przyniosły lata siedemdziesiąte, przełom siedemdziesiątych, osiemdziesiątych kosztowała jedna tutaj uncja złota osiem, osiemset pięćdziesiąt dolarów. Jak wiecie, jedna uncja w tym momencie kosztuje około dwa tysiące dolarów, także jak widzicie bardzo, bardzo mocno wystrzeliło nam do góry. I tutaj możecie zobaczyć najpopularniejsze monety jednouncjowe. Jeśli miałbym jakiekolwiek monety na chwilę obecną kupować, to myślę, że to są wszystkie monety, nad którymi mógłbym się zastanowić, czyli Filharmonia Wiedeńska, Krugerrand, kanadyjski liść klonowy, australijski kangur, a tego akurat nie znam. Tutaj bielik stulecie odzyskania niepodległości, nie wypowiem się, pozwólcie. I czym kierować się jeszcze na koniec podczas zakupu? Podstawowym dylematem początkującego właśnie jest to, czym się kierować, jeśli chodzi tutaj o zakup. Ja na, na samym początku kierowałbym się tym, co powiedziałem przez chwilę, wyszukiwać te monety jednouncjowe, które są zaliczane do tego najpopularniejszego grona. Te monety były i będą z nami na kolejne lata, co spowoduje, że nawet za te dwadzieścia lat będziecie mogli taką monetę odsprzedać, nie martwiąc się, czy znajdziecie na to kupca. I przechodzimy do tutaj tematu związanego już stricte tutaj sklepy online ze złotem i srebrem. Sklepy ze srebrem i złotem w dużej mierze działają na podobnej zasadzie co sklepy jubilerskie. Wiele z nich oferuje kup metali szlachetnych, skupiając dobra po nieco niższych cenach automatycznie zyskujemy na późniejszej sprzedaży. Także podobna sytuacja wygląda też w większej ilości. Czym większą ilość kupimy, tym większy dyskont może nam dać nam sprzedawca. Także e, pozwólcie, że ja tutaj już ominę ten artykuł, nie będę tutaj żadnej ze stron e, tutaj reprezentował i wam konkretnego, konkretnej strony internetowej polecał, ponieważ żadnej z nich nie korzystałem. Chciałem wam tylko przedstawić rzeczy, na które powinniście zwrócić uwagę, kupując złoto inwestycyjne. I ostatni temat związany ze złotem, porozmawiamy sobie o tym potencjalnie, jaką, jakie mogą być wyceny złota w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, żeby tutaj zastanowić się, jakie były nawet choćby, posłużę się dla Was tutaj tymi wskaźnikami na samym początku, wskaźniki tutaj potencjalnie kontraktów C F D pokazują nam raczej, że złoto jest na chwilę obecną krótkoterminowo w odwrocie, co możecie zobaczyć choćby odnośnie tej korekty. Żeby uzmysłowić Wam, jakie daje możliwości złoto, choćby inwestowania nawet, zobaczcie, krótkoterminowego, kupując złoto w dolarach dziewiątego listopada i sprzedając tutaj drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zyskalibyście około dwadzieścia jeden procent. Także tu możecie zobaczyć, że złoto bardzo mocno na przestrzeni początków, można powiedzieć, dwa tysiące dwudziestego trzeciego nam wystrzeliło już pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, a wszystko oczywiście pokłosie dolara, ponieważ tutaj możemy sobie zobaczyć, jeśli korelacja do, dolara do złota jest odwrotna i tu możecie zobaczyć kolorem, e, kolorem przeciwnym będzie, tu macie dolar. Zobaczcie, jak złoto nam się zachowuje. Złoto macie oczywiście w takim miedziowym, a dolar w niebieskim i zobaczcie, tu jest dosłownie dokładnie odwrotność tego trendu. W momencie, gdy złoto nam rośnie, dolar nam spada, gdy dolar idzie do góry, no to wycena złota nam spada. Dlaczego tak jest? Może część z Was się będzie na tym zastanawiała i tutaj zapyta, ponieważ gdzieś kapitał musi wędrować w momencie, gdy wędruje do typu safehaven walut, no to po prostu te waluty typu dolar, typu frank, no po prostu tam się w tych hedge'ach znajduje ten kapitał i po prostu inwestorzy szykują się na cięższe czasy, także nie operują gotówką, nie inwestują w żadne e, tego rodzaju rzeczy, ale w momencie, gdy widzą, że jest e, odmienny sentyment, no to po prostu wtedy zaczynają inwestować i w tym momencie cena złota idzie nam do góry. I w momencie, gdy jest korelacja dolara, co możecie zobaczyć, niska, ta cena złota nam się trzyma na jakichś poziomach i w momencie, gdy zaczniemy rosnąć z dolarem, to cena złota potencjalnie nam spada. Także tak wygląda wykres na przestrzeni lat i możecie zobaczyć znacząco, że w momencie, gdy zawsze złoto rosło, dolar nam spadał, także bardzo znaczący jest ten tutaj te, ten artykuł, którym wam pokazałem. Siła dolara zgaśnie, jeśli siła dolara zgaśnie, no to złoto może odzyskać blask i będziemy mogli oglądać w tym roku, mówi się, bardzo mocne wystrzały na złocie. Tutaj też podepnę ten, e, tutaj tym artykułem chciałem się jeszcze podesprzeć, to możecie zobaczyć cena złota w, tutaj w tym roku. Mamy złoto C F D, zobaczcie, wystrzeliła nam nawet w granicę dwa tysiące dolarów, także bardzo mocno tutaj złoto, nawet możecie tutaj zobaczyć, na przestrzeni dwa tysiące dwudziestego drugiego mieliśmy tysiąc dziewięćset i ta górka to było, zobaczcie, rejony dwa tysiące siedemdziesiąt dolarów, także zobaczcie, jak złoto nam zjechało potencjalnie od tego czasu.
Tutaj mieliśmy nawet zjazd o dwadzieścia parę procent, także zobaczcie, w tym momencie, w tym miejscu od najwyższego poziomu jesteśmy około dziesięć, może dwanaście procent, także zobaczcie, no jest naprawdę do najwyższego A T H, jeśli chodzi o złoto, jeszcze naprawdę dużo do, do zrobienia. Drugą ważną rzeczą, jak możecie zobaczyć, jest wolumen, czyli po prostu tutaj rozgrywka kupujących ze sprzedażającymi jest tutaj, e, możecie zawsze zobaczyć, że jeśli mamy wolumen, no to jest popyt, to co możecie zobaczyć, ta walka kupujących ze sprzedającymi jest cały czas rozgrywana i przekroczyliśmy średnią kroczącą dwustuokresową, także to też pokazuje nam byczo, że potencjalnie sentyment na złoto w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będzie bardzo mocny, jeśli żadne, żadna sytuacja związana z wojną i po prostu umocnieniem dolara, czy też inną polityką, ponieważ jak mówiłem, politycy wpływają na cenę papierową złota. Jeśli tam nie będzie żadnych innych rzeczy związanych, możemy spodziewać się, że cena złota ponownie może poszybować w okolice dwóch tysięcy dolarów. Jak będzie, to zobaczymy. dwa tysiące dwudziesty trzeci nam pokaże. W większości czynniki są bardzo dobre, co możecie tutaj przeczytać. W dwa tysiące dwudziestym trzecim za złotem sprzyja temu trwająca niepewność na rynkach, a do tego, jak stwierdził ekspert, historia pokazuje, że złoto dobrze sobie radziło podczas recesji i w dwa tysiące dwudziestym trzecim by złoto zyskiwało gwałtowne spowolnienie wzrostu wystarczy, zwłaszcza jeśli inflacja nadal będzie wysoka lub w trendzie wzrostowym. I umocnienie złota może nastąpić w sytuacji dalszego osłabiania dolara, czyli to, co Wam pokazałem choćby na przestrzeni tego wykresu. Jeśli złoto będzie mocne, dolar powinien być słaby i jeśli będzie dolar mocny, to nie będziemy mogli tutaj obserwować wzrostów, wzrostów na tutaj wzroście, na złocie. I oczywiście szybko S and P pięćset i tutaj możecie zobaczyć interaktywny wykres, który śledzi stosunek indeksu rynkowego S and P do ceny złota. Liczba mówi, ile uncji złota potrzeba, by kupić S and P pięćset w danym momencie i tutaj możecie zobaczyć, że też po prostu w pewnym momencie mieliśmy ten sentyment bardzo słaby i w dwa tysiące dwudziestym tak naprawdę pierwszym już tutaj się zaczynamy powoli wspinać, także to też może nam pokazać, że potencjalnie w najbliższej, yy, najbliższej przyszłości złoto i wyceny do złota są bardzo bycze, także ja też uważam, że złoto w najbliższym czasie ponownie może nam powrócić w okolice dwa tysiące dolarów, a nawet wyżej. Wszystko zależy od tutaj otoczenia makroekonomicznego. Tak wiem, miał być to ostatni temat, ale jeszcze zapomniałem dosłownie wam opowiedzieć historię rezerwy złota i tutaj o państwach, które posiadają tego złota najwięcej. Krótko tylko i wyłącznie Stany Zjednoczone na przodzie oczywiście, jak możecie zobaczyć, Stany Zjednoczone posiadają osiemset, osiemset, osiem tysięcy sto trzydzieści trzy tony złota jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, co możecie zobaczyć tutaj. E, kwartale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mie-, miały tego złota, możecie zobaczyć, osiem tysięcy sto trzydzieści trzy przecinek czterdzieści sześć, także tak wygląda podsumowanie, jeśli chodzi O Stany Zjednoczone, druga, e, drugi kraj to są Niemcy. I tu możecie zobaczyć, jak to się zmieniało na prze-, przełomie czasu. Zobaczcie, zobaczcie, Niemcy coraz mniej, bo tutaj tego złota jeszcze możecie zobaczyć w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to było trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt osiem, trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć w chwili obecnej. Także jak możecie zobaczyć, Stany Zjednoczone też spadły, co wam nie pokazałem, przepraszam, najmocniej też. Zobaczcie, osiem tysięcy sto trzydzieści trzy, czterdzieści siedem, osiem tysięcy sto trzydzieści trzy, czterdzieści sześć, także w dwa tysiące dwudziestym drugim roku bardzo mocno i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podobny poziom, który mamy w tym momencie obecnie. E, Trzecia możecie zobaczyć są Włochy i tutaj mamy stały poziom tutaj, e, waluty, jeśli chodzi o złota, a zobaczcie, największym beneficjentem, który zwiększa tutaj wydobycie, e, złota, który pod względem złota chce być, e, po prostu znaczącym krajem, są Chiny i tu możecie zobaczyć, rezerwa, e, złota w Chinach wzrosły do dwa tysiące dziesięć w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem poziomów wcześniej. Także jak widzicie, e, Chiny tutaj, e, dopiero w pierwszej dziesiątce, w pierwszej szóstce nawet bym powiedział, dalej jest Japonia, India, a gdzie jest Polska? Ktoś by powiedział, no Polska tutaj możecie zobaczyć, no jest za Tajlandią, Australią, oczywiście też po drodze Wielka Brytania. Ile my posiadamy i jak wygląda nasze, e, tutaj, e, nasz wskaźnik, to tak wygląda nasz wskaźnik. E, tutaj rezerwy złota dla Polski tutaj w kwartale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, trzecim dokładnie, możecie zobaczyć, że, e, wynosiły wcześniej poziom dwieście trzydzieści ton, a w tym momencie mamy dwieście dwadzieścia osiem przecinek sześćdziesiąt siedem. Mówiło się właśnie, że R P P w tym roku, mimo że inne banki centralne wybierają się na zakupy, my nigdzie się w tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwudziestym drugim nie wybieraliśmy mocno, na mocne jakieś zakupy i to po prostu też widać na wskaźnikach, jeśli chodzi o rezerwę złota. Także jeśli chodzi o ten te-, temat związany ze złotem, myślę, że to tyle. Myślę, że udało mi się Wam uzmysłowić, jak mocnym hedżem na dwa tysiące dwudziestym trzecim i ogólnie w momencie, gdy mamy tak dużą kontrolę banków centralnych, w ogóle banków, instytucji finansowych nad naszym, e, portfelem, czy to w banku, czy gdzieś indziej, wszystko jest weryfikowane. Jak wiecie, system cyfrowy, czyli po prostu zapis, gdzie żyjemy, mamy dużo możliwości, ponieważ bardzo dużo aplikacji, no to też te aplikacje, pamiętajcie, są mieczem obusiecznym, również mogą śledzić nasze działania, wychwytywać i przekazywać rządzącym tak, żeby wiedzieli, co w danym momencie kupujemy, za ile, żeby mogli też po prostu potencjalnie na to wpływać. Także ja uważam, że nie zmienię tematu. Żo-, y, złoto według mnie jest, y, tematem, który potencjalnie w tym roku, y, zainteresuje się jeszcze większa ilość ludzi, związany z ucieczką przed kontrolą bankową, y, i potencjalnie może się to przyczynić, że jeszcze więcej ludzi będzie chciało tutaj być niezależnym finansowo i to nam po prostu potencjalnie popyt na złoto w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku może kształtować według tych wytycznych, jak możecie zobaczyć.
E, Sam e, tutaj popyt na złoto w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przewidywany przez analityków e, ponownie do dwóch tysięcy dolarów za uncję e, może skoczyć złoto i ekspansja tutaj tego złota w Polsce może być jeszcze e, większa. Obecnie e, globalny popyt na złoto wciąż wzrasta, także jeśli wzrasta, a surowca jest deficyt, no to odpowiedzcie sobie na to pytanie, jak cena może wyglądać potencjalnie w przyszłości. Gorąco zapraszam i zachęcam Was serdecznie do śledzenia pozostałych social mediów jak Twitter, Facebook, Instagram czy od niedawna Twitter, gdzie dodaję dla Was osobne często treści, które nie zamieszczam w innych serwisach. Zapraszam serdecznie do oglądania pozostałych odcinków i oczywiście jeśli odcinek wniósł wartość w Wasze życie, nie zapomnijcie łapa w górę, kliknijcie suba, przyczynicie się do rozwoju tego kanału. Ja Wam pięknie serdecznie dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia już w najbliższą niedzielę. niedzielę. Trzymajcie się, cześć!